A więc witam was w Wishu Genshin Impact. Będziemy sobie dzisiaj losować kolejny z nowych banerów, który właśnie przybył na serwery. A więc e, mamy tutaj oczywiście specjalny baner Oni's Royal, gdzie mamy właśnie do dyspozycji nową pięciogwiazdkową postać Arataki Ito, w tym właśnie też e, nową postać tutaj łucznika, ale pamiętam dobrze, był to Goru. I też oczywiście Barbara i Xiangling. Więc no, zobaczymy e, tutaj losowanie. Oczywiście będziemy sobie tutaj losować e, nasz ten specjalny baner. Też mamy też do, do dyspozycji mm, tutaj właśnie baner broni, e, który tu właśnie e, jest do dyspozycji ten nowy miecz. Cały Red Horn Stone Thresher. Oczywiście Scarlet Harpy i, i inne tutaj bronie też dostępne. No i oczywiście mamy też standardowy wish, tutaj mam akurat pięć ten, więc sobie zro zrobimy mm, płynięcie i zobaczymy, może coś dostanę, może nie. Oczywiście też możemy e, później shopa mm, użyć, bo akurat mam cztery tutaj kryształy, więc trochę mniej będzie kosztować. No i zobaczymy. Trzymajcie kciuki. No. Mm, mm, mm. Co to będzie, co to będzie? Już złoto, złoto, to jest złoto, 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 złoto. <laughs> No, zobaczymy. Co tam dostanę? Oczywiście mamy śmieciowe. Xiangling dostałem tutaj. Eee, Guru od razu dostałem. Mhm. <laughs> A taki to. <laughs> What the hell is this pull? O Jesus, co to za pull jest? Normalnie trzy postacie dostałem. I tego nową postać też? <laughs> O kurde, nie spodziewałem się tego naprawdę. Wow, wow, co za pull. Nigdy aż, no może nigdy aż taki nie miałem, ale dawno nie byłem takiego pullu, który bym naprawdę tyle postaci dostał. I to jeszcze nową, dwie nowe od razu postacie. Wow, co za pull, naprawdę. Wow, po prostu ciężko mi aż uwierzyć w to, co się tutaj stało. No, to jeszcze nigdy się tego nie miałem. E, choć prawdopodobnie miałem trochę lepiej. Mm, pamiętam wtedy Klee i, i Diluc w tym samym momencie. Ale no, nieźle nam wylosowało. No, spróbujemy sobie tutaj też pociągnąć e, standardowy wish. Zobaczymy, co tu mamy. Fioletowe, okej. Czy jeszcze tam są oczywiście e, podstawowe bronie. E, żarcie tak zwane. <laughs> Nakarmienie innych broni.
<laughs> Fu, Barbara, fu, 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 fu. <laughs> Ja mam akurat ten standardowy w tylu różnorodnych postaciach w Genshinie. Na standardowy musiałem mi akurat wylosować Barbara. To je Barabara przekleństwo. Ale i tak wcześniej miałem zajebisty pull, więc... O, Favonius Codex. Okej. Jeszcze jakąś broń. Ale dlaczego Barbara? Eee. <laughs> Ale nie powiem, e, naprawdę bardzo fajny pull. Mm, oczywiście też byłoby możliwość może e, pulnięcia broni. Mm, mam tutaj tylko jeden do kupienia. Oczywiście tu mam jeszcze, że mogę kupić dwa. Ale to raczej nie wykorzystamy od razu. E, mamy zaznaczyć sobie, jaką broń chcemy. A, już mam zaznaczone. Wiecie co? Spróbujmy raz sobie pulnąć broń. <clears throat> Może coś wyjdzie. Złote! <laughs> O Jezus Maria, co to za pull? <laughs> Co to za, co to za dzisiejszy pull jest normalnie? What the freak? Xingqiu? Okej. Co to za pull? Ja! <laughs> Red Horn Stone Thrasher. Jeszcze na niego specjalną broń. No to, to, no, no to już jest wszystko mam od niego, <laughs> żeby go używać. <laughs> Co to za pull? Jesus. Nie wierzę, no nie wierzę. Co to za dzień dzisiaj? Żeby mieć taki kurde fart. Jesus. Nigdy aż tak nie miałem. Naprawdę. Wow, wow, po prostu wow, no. <laughs> Nie, nie mówię, że taki pull. O, jeszcze Bell. <laughs> Też znowu trzy jakieś rzeczy dzisiaj zrobiłem. What the, ja się kręcę. Aż nie wierzę, nie wierzę, nie, nie wierzę normalnie. Nie, to pierwszy raz, żebym miał po prostu w tych pulach coś takiego. Fakt, że Barbara nie była tym szczęśliwym, <laughs> ale, ale co z tego? Tyle fajny, kurde. Poleciało mi, że wow. Uuu, nieźle, to jest zajebisty dzisiaj dzień. Mam nadzieję, że też wam się tak uda, jak mi. Taki kurde mieć szczęście dzisiaj. Mm, oczywiście e, widzimy się w następnych wishach i też wam życzę powodzenia.